Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się sadzeniem drzewek owocowych. Także do rzeczy, nie przeciągając. Mamy tutaj drzewko, sadzonkę. Wyjmujemy ją z worka. W takiej doniczce powleczonej siatką. I zaczynamy. Wybieramy miejsce. Trzeba je tak sobie oznaczyć, ile to mniej więcej będzie, żeby nie kopać bez potrzeby. Stawiamy na miejsce i kopiemy. Łatwo poszło, więc teraz trzeba wyjąć sadzonkę z pojemnika. Najlepiej będzie go rozciąć nożem technicznym i razem z tą siatką możemy zasadzić, żeby się nie osypało. Chociaż może spróbujemy zdjąć. Spróbujmy. O! Pięknie, udało się. Pozostałą ziemię zasypujemy.
Tak, żeby jak najmniej zostawało nam w tych kępach do wyrzutu. Miotamy. Można ręcznie, można butem. I na koniec podlewamy. Podlać należałoby tak ze dwa, trzy wiaderka. Oczywiście odczekać, aż to wsiąknie, żeby się drzewko ładnie napiło wody, żeby dobrze się ukorzeniało. I miejmy nadzieję, wyrośnie z tego wielkie, ładne, owocujące drzewo. Trzymajcie się. Do następnego.